Karpaty Krosno przegrywają z KS-em Wiązownica 0-1, a z nami Michał Stasz. Powiedz nam, zaczęliście ten mecz z impetem, ale potem coś z was zgasło. Czemu tak się stało?
Nie wiem, ciężko <laughs> nawet chyba powiedzieć, bo początek, tak jak tutaj pan zaznaczył, był bardzo dobry. Nie wiem, może nie stuprocentowe sytuacje, chociaż no, teraz nie chcę też mówić, ale myślę, że z trzech spokojnie mogły paść bramki. Od początku gdzieś tam pełna dominacja, tak naprawdę nie tylko 15 minut, ale myślę, że cała pierwsza połowa, bo tutaj Wiązownica w pierwszej połowie nam w ogóle nie zagroziła w naszej bramce. Nie wiem, no ciężko powiedzieć, nie wiem, co się stało, ale no druga połowa, no nie byliśmy sobą, to nie wyglądało tak, jak sobie zakładaliśmy i na pewno to nie wyglądało tak, jak pierwsze 15 minut.
Można powiedzieć, że goście jak wytrawny bokser przeczekali wasze strzały z początku meczu i czekali, aż wystrzelacie się, trochę opadniecie z sił, no i żeby strzelić wam tą bramkę zwycięską.
No tak, dokładnie, no, wykorzystali stały fragment gry, zdobyli bramkę, później też się bronili i no tak, a też tak się właśnie tam w tej lidze albo tą ligę wygrywa, albo się utrzymuje, że jeśli coś nie idzie, no to trzeba zdobyć tą jedną bramkę i nie stracić i wygrać 1-0. No. My któryś tam mecz już z kolei te 1-0 właśnie przegrywamy, niestety. No.
Ostatni mecz z Awią jednak wygraliście i wydawało się, że ten wiatr w żagle jednak uda się złapać, a tutaj kolejna niestety porażka.
No właśnie, no i to jest gdzieś też na pewno bolesne i zastanawiające, bo wygraliśmy tutaj z Wieczystą, faworytem ligi, <laughs> drugi faworyt ligi Avia Świdnik, dwie drużyny mocno naszpikowane gwiazdami, my wygrywamy i z jedną, i z drugą po 1-0, a gdzieś te punkty tracimy na, nie chcę mówić słabszych zespołach, bo z nami wygrały, ale no wiadomo, może jakoś tak kadrowo troszkę mniej jakościowo i to jest zastanawiające i trochę bolesne, bo musimy wyciągnąć wnioski, bo właśnie takimi meczami się utrzymuje, meczami tak zwanymi za 6 punktów, a my taki mecz dzisiaj przegraliśmy i musimy wziąć się w garść, bo nie przegraliśmy tym meczem też ligi, nie spadliśmy jeszcze z ligi, ale tak nie możemy co tydzień mówić, że jest za tydzień, jest za tydzień. No tak nie możemy. Musimy się wziąć w garść i zacząć punktować regularnie.
Całe szczęście są z wami kibice, którzy jednak przychodzą na te mecze, dopingują was i cały czas mają nadzieję, że kolejny mecz będzie zwycięski.
Tak, dokładnie. To jeśli chodzi o kibiców, to duży szacunek, są z nami, było widać to wsparcie, było słychać to wsparcie 90 minut, nawet po stracie bramki. Dalej byli z nami, po meczu też, co było słychać w ich przyśpiewkach, wspierają nas, są z nami na dobre i na złe. I dla nich mega szacunek za to, bo to też o czym świadczy, że będą z nami na dobre i na złe.
Michał, dziękujemy i życzymy powodzenia w kolejnym meczu.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.